U wylotu Królewskiej Drogi, kończącej się zabytkową Złotą Bramą, znajduje się plac o nazwie Targ Węglowy. Stojąc w jego centrum widzi się piękne gotyckie i renesansowe budowle świadczące o historycznej wspaniałości miasta. Są nimi Brama Wyżynna, Katownia, wieża więzienna, dwór Bractwa Świętego Jerzego, Baszta Studzienna i zbrojownia. Teren ten jest bardzo atrakcyjną ofertą ze względu na swoje położenie skierowaną do inwestorów chcących współtworzyć swoje przedsięwzięcia inwestycyjne z władzami Gdańska. Oferowany teren na Targu Węglowym położony jest w centrum Gdańska przy głównym wejściu na Starówkę. W centrum Gdańska zlokalizowanych jest najwięcej miejsc pracy, około 40 tysięcy, głównie w administracji. W dzielnicy tej jest również największe zagęszczenie zabudowy mieszkaniowej oraz największy w mieście wskaźnik usług. Znajduje się tu ważny węzeł komunikacyjny i centrum ruchu turystycznego. Zrekonstruowana po zniszczeniach II wojny światowej Starówka kandyduje do wpisu na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Powierzchnia terenu na Targu Węglowym wynosi około 2000 m2. Teren placu o powierzchni ponad 1,5 hektara, na którym obecnie znajduje się płatny parking, można wykorzystać na garaż podziemny. Plac obok przeznaczony jest pod funkcję handlu, usług i administracji. Wysokość zabudowy nie może jednak przekraczać wysokości 4 kondygnacji. Z uwagi na położenie terenu w strefie ścisłej ochrony konserwatorskiej, projekt inwestycji musi zostać uzgodniony z wojewódzkim konserwatorem zabytków. Do największych walorów tego terenu należy zaliczyć świetną lokalizację w odległości około 1000 metrów od głównego dworca kolejowego i autobusowego, dogodne położenie przy głównej trasie łączącej Gdańsk z Gdynią i Sopotem, usytuowanie u wejścia na Starówkę, w sąsiedztwie centrum handlowego i Teatru Wybrzeże. Wartość terenu wynosi około 250 dolarów amerykańskich za 1 metr kwadratowy. Teren może być sprzedany na własność lub w użytkowanie wieczyste na okres 99 lat.